Siemaneczko ziomeczki, z tej strony ja Neberius, a dzisiaj przychodzę do was z pierwszym odcinkiem na moim nowym kanale. Jak widzicie, gramy sobie w Minecrafta, więc co to może oznaczać? Zaczynamy serię z hardcora. Będzie to seria podzielona na sezony, teraz to macie pierwszy sezon. Yy, Po prostu będzie chodziło o to, że jeżeli zginę, to sezon się zakończy i zaczynamy nowy sezon. Oczywiście będą live'y też z live'y z tego sezonu, także oczywiście Was zapraszam, a my bez większego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zapomnijcie jeszcze zostawić subskrypcji, łapki w górę i napisać komentarza, czy seria Wam się podoba, czy chcielibyście coś zmienić. No a my zaczynamy, zakładamy świat. Dobra. Lecimy, zakładamy nowy świat. E, bierzemy sobie tryb hardcore oczywiście. E, nazwiemy go sezon, sezon pierwszy. No i co? I, i to tyle, chyba więcej opcji świata, nic tu nie zmieniamy. Domyślny generuj struktury. Dobrze, także zaczynamy. Mm, serię mam, myślę, że będę, będę ciął tą serię. E, nie wiem, napiszecie też, co wy o tym sądzicie. E, czy wam się takie coś podoba, czy ją będę ciął, to, czy to wam będzie odpowiadać. Nie widzicie, załadowaliśmy się na, na świecie. Mamy od razu biom e, śnieżny, więc to jest całkiem w porządku. To jest bardzo rzadki biom, przynajmniej mi się nie dawało go znaleźć. E, no na sam start to wiadomo, no to trzeba jakieś dupsy pozbierać, jakieś drewna. Już widzicie serduszka, hardcore. E, pod koniec oczywiście każdej serii będę wam, wam dawał możliwość wbicia sobie na serwer, więc znaczy będę dawał wam paczkę, zależy od, zależnie od tego, co pobudujemy, bo jak się wywalę, powiedzmy zbuduję chatkę, zejdę do kopalni i się tam wywalę, no to nie będzie miało jakiegoś mniejszego sensu. Ale myślę, że takie coś, jeżeli fajnie już coś zrobimy, no to wtedy wam e, po prostu, po prostu dam. E, czyli, no bo da się sejwować e, serwer, e, przynajmniej się dało w poprzednich wersjach, że no wiecie, dacie w tryb obserwujący i wchodzicie sobie game mode e, creative i potem survival i macie z powrotem, możecie grać. Także najwyżej potem wam tylko dam paczkę, ale już przestaniemy oczywiście grać na tym. Na razie to zbieram sobie y, drewno. Chciałbym zeksplorować ten, ten biom, ale tym zajmiemy się y, w przyszłym, w przyszłym czasie. Na razie musimy zrobić y, podstawowe, podstawowe narzędzia. Chciałbym, żeby ta seria y, nie była takim nudnym survivalem, tylko faktycznie, żeby się coś ciekawego działo. Żebyśmy coś fajnego porobili tutaj, a nie nagrali dwa odcinki i skończyli. Bicie dirta to jest jak wybuchanie, wybuchanie tego, jak wybuchanie No creepera, no. Będziemy musieli dążyć do tego, żeby zbudować sobie tarczę, bo tarcza dużo nam da. Z pewnością, no, blokowanie ciosów jest to coś, coś na hardkorze ważnego, naprawdę, także nie ma co. Mam, mam plany na tym odcinku, żeby znaleźć jakąś e, miejscówkę, gdzie może chciałbym się osiedlić, chociaż wątpię, że znajdę to w pierwszym odcinku. Chciałbym na pewno znaleźć jakiś, e, jakiś, jakąś bazę wypadową sobie zrobimy, bo wiadomo, no, na no, noce nie będzie tak, że będziemy sobie wychodzić na wypad, każdy, tylko będę musiał być do tego przygotowany. Mamy niedźwiedzie i małe niedźwiedziątka. Ej, ej! Ty, opanuj się, chłopie. Dobra. Oni już mnie chcą zabić, <laughs> już mnie chcą zabić. Bo wioska na sam start dałaby mi dużo, dałaby mi e, na pewno jakieś zasoby. Nie musiałbym się... Ale wielki, takiego to jeszcze nie widziałem. Ty, on mnie też zaatakuje? <laughs> Nie, nie atakuje. Bo tamten mnie atakował, bo był z małymi, to dlatego. Yy, także nie będę się nad tym tyle alał. Ważne, że wiemy, że mamy taki biom przy sobie. Jest owca. Da jedzenie? Da. Sorry owce, przepraszam. Jest jeszcze jedna. Gdzieś. Słyszałem. O, tu jest. Mamy to, mamy na łóżko, proszę Państwa. Mamy na łóżko. Jest to y, całkiem zacne, bo łóżko nam się przyda. I mamy coś do jedzenia, także no jest już lepiej. Ja pójdę sobie, pozwolę sobie chodzić dookoła tego lodowego biomu. Ym, na razie, bo w razie czego wiecie, na lodzie. Nie wiem, czy tam się coś respi, nie znam się aż tak na tych biomach wszystkich. Starą wersję to jako tako jeszcze, jeszcze byłem zorientowany, co się dzieje, ale jak pododawali te wszystkie rzeczy, te biomy, jakiś <laughs> biom w netherze. Słyszałem zombie. Słyszałem zombie. Nie, ja uciekam. O, piesek! Naprawdę, hardcore to jest już coś potężnego. Te moby biją taki damage. Ja oglądałem różnego rodzaju serie. Babka na przykład miała enchantowaną zbroję żelazną. I jej podszedł creeper i jej wykurwił bombę. Znaczy, wy brzydko, brzydko powiedziałem, ale walnął jej. No i ją, ją zabiło, miała enchantowaną zbroję. Dobra, no myślę, że takie coś nam wystarczy. Nie wiem, raczej mi tu jakiś creeper nie wybuchnie.
Yy, zróbmy tak. Zróbmy sobie takie okieneczko. Ja lubię mieć wszystko ładnie, więc yy, budowle też będą, mam nadzieję, że wam się podobać. Topmy sobie jedzonko. Damy sobie tu. Yy, przetopimy sobie tym. I damy sobie z trzy deski, niech się topi. Yy, ja za ten czas wykopię sobie żelazo. Muszę się poprawić, bo nie widzę. Mm, cztery, pięć, sześć na pewno. sześć, siedem, osiem. To jest największa ruda żelaza. Ja teraz tylko sprawdzę, ile kosztuje, ile kosztuje zrobienie, zrobienie tarczy. Nie pokazuje mi, bo nie mam przetopionego. Dobra, mamy jedzonko. Teraz tak, zróbmy sobie trochę węgla drzewnego. Zróbmy sobie cztery węgle drzewne. Zrobimy se, sobie pochodnie z nich. O kurwa, demaja. Yy, widzę tu żelazo już, ale to, co odkryłem, to jest cave. I jakby ja wszedłbym tam normalnie, ale że to jest <laughs> tryb hardcore, to boję się tam wchodzić. Yy, no zaraz zobaczymy, co tam jest. Nie. Boję się tego. Dobra, no w gruncie na razie tam nie wchodzę po prostu. Biorę to, to już dam do przetopywania żelazo. Za ten czas zrobię sobie łóżko do spania. Będziemy się zbierać do Kimki. Mm, tak, łóżko się robiło tak. Pamiętam. Co? Teraz się już tak nie da. A biały barwnik z czego się robi? To jest biały barwnik, nie? No nie mów, że się nie da już. Kurwa, jeszcze słyszę zombiaki. To nie jest biały barwnik. Jak się robiło biały barwnik? No nie, nie mogę. No to się nie przespimy tej nocy jednak. Taki fail. Trudno. Mówi się trudno i mamy już jedną rzecz do obrony. Kurwa. Mamy już jedną rzecz do obrony całkiem. Nie, nie wiem tego, bo mam ostatni, ostatni steak, a, a serduszko mam jedno. Jak mnie coś zrzuci tu. Poszedłbym po to żelazo. Mamy już lepszy kilof, mamy już jakiś pancerz, co daje nam co prawda jedno, ale lepsze to niż, niż nic. Dobra, schodzę do tej kopalni. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Jest zombie z łopatą. Jest zombie z łopatą. Dobra, wiecie co? Ja jestem na gravelu. Sprawdźmy to. Dobra, zrobię ich takim...
Dobra, jeden nie żyje. Ten ma łopaty, więc nie chciałbym mieć z nim starcia. Nie, tutaj jestem od razu przy ścianie, także na spokojnie. Dobra, pany, życzcie mi szczęścia. <laughs> Muszę wstawać, bo nic nie widzę. Dobra, wiecie co? Za ten czas jak będę kopał, to nie chcę, żeby mnie coś tu zaatakowało. Więc damy sobie to w taki sposób, że kopię sobie te żelazo, skopię ten cały węgiel, bo to nam się przyda. Oczywiście. Yy, że to nam się przyda. Tam dalej nie idę. Także czyli jest dzień, więc dla nas na plus, dla nich na minus. Trzeba uważać i tak na te skurwibąki creepery. Dobra, taki cave'ik trochę zeksplorowane. Dobra, w międzyczasie jak się to robi, to idę sobie po owc-, o, o, owiec poszukać. Bo potrzebuję owiec na łóżko. O, pali się zombiak. Jeszcze. Jeszcze się do końca nie, roz, nie rozjaśnił, yy, nie rozjaśnił świat. Nie wiem jak to powiedzieć po prostu. I przetopiło nam się żelazo, więc mamy już trzynaście żelaza. Możemy za to zrobić klatkę i za to zrobić hełm. I mamy już plus trochę do obrony. Kurde, miecz mogłem zrobić. Dobra, schodzę do tej kopalni. Poko- Minus pół serduszka. Dobra. Słyszę owce. Słyszeliście owce? To słyszę owce, łapka w górę. <laughs> Mamy to, proszę państwa, mamy to. Wszystko tylko nie creeper. Proszę, wszystko tylko nie creepera na plecy, nie? Baranie. Kici, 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 baranie. Się chyba nie mówi. O, tu jakaś, jakaś dziura w skale. No nic, jest! Mamy ją! Biała! Dziecko. I po owieczce. No, także mamy kolejną... Mamy już na łóżko, swoją drogą. Mamy łóżko, więc jest całkiem przyjemnie. Uhuhu, bitch. Chciała zostać moją queen, a została zwykłą hoe. Dzięki za żarełko. Kolejna owca. Dzięki. Potrzebuję jedzenia, no. Co? Takie... Żyjemy w łańcuchu pokarmowym. Dzięki. Mamy siódmy poziom. Dzięki poziomu... O, jest! Chodź, chodź, chodź. Spalił. Dwa, trzy. Nie spalił. Kurwa, to jest jak robienie F M S-a pod plus dziewięć. Wszystko pali, nie? To tak samo jest z tym. Dobra, muszę zjeść ostatnie nasze mięsko. Ostatnie nasze mięsko. W kopalni wcześniej zjadłem yy, trujące mięso. O kurde.
Nie. Po dwa serduszka. Na zbroi. O nie. Dobrze, dobrze, zabity. Zabity. Kolejna walka za nami. Zostaw. I kopalnia zamknięta. Dziękuję, dobranoc. Dobra, pięć. Robimy tak, miecz i nowy kilof, żeby było na później. Yy, tarcza, no na razie <laughs> będzie musiała mi wystarczyć. Zużyjemy sobie węgiel drzewny i zrobimy trochę pochodni, bo widzieliście, pochodnie są potrzebne. Yy, myślę, że tyle nam wystarczy. Tyle na... Jak ja chciałem pochodnie robić? Nie pytajcie. Dobra. Weźmiemy sobie dwadzieścia trzy, połowa, czy to nie jest za dużo? To nie jest chyba za dużo. Spróbujmy pierw z dwunastu zrobić. Daje nam to strasznie mało. Dobra, zróbmy z, całej, z całości. Z całości sobie zróbmy. Pochodnia to jednak ona się przyda, tak? To się przyda. Mięsko sobie musimy jeszcze przetopić. Weźmy sobie ta, ta, ta. E, nagrania mam już pół godziny nagrania. Ciekawe, ile z tego materiału zrobię. Um, zróbmy tak, miecz. Jest to już duży achievement, bo na przykład ten miecz ma pięć, a ten ma sześć. Więc no jest różnica, no. Jest różnica i będziemy szybciej zabijać tych y, mobiksów. Do tego wrzućmy sobie te mięso, potem zróbmy sobie już w ogóle te łóżko. Skraftujmy sobie łóżko. To jest nasza baza. Myślę, że do nas w następnym odcinku już z tej bazy wyjdziemy. Jesteśmy tu tylko w tym dzisiejszym odcinku, żeby przespać pierwszą noc, zrobić jakieś podstawowe wyposażenie. Um, no i to chyba tyle, nie? Dobrze. Że dobrze. Zjemy sobie jeszcze mięsko, co nam wychiluje nasze czerwone serduszka. Um, I elegancko, elegancko. Dobrze. A więc na tym zakończę ten odcinek. Zostawię Was w tym momencie. W następnym odcinku mam, udamy się na pewno exploring, czyli myślę, że znajdziemy jakieś miejsce bazy naszej, gdzie będziemy mieszkać, gdzie będziemy chcieli się osiedlić w najbliższym czasie, gdzie coś stworzymy i zajmiemy się pomału już budową jakichś domków. Zobaczymy, zobaczymy. Ja dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Piszcie, czy podobają Wam się jak tnę filmy, czy może lepiej zostawić normalny, cały trzydziestominutowy na przykład odcinek, bo tyle ma aktualnie. E, także piszcie, czy, czy to, czy to wam, wam się podobało. No i co? Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć. Nara.